Poszkodowanych.
A co, autobus?
Nie, Opel Corsa. trzydziestu chłopaków z Pomarańczy z Pszczyny wracało. I wszyscy koło kierowcy chcieli siedzieć.
O, z dyskoteki, kurde, ta, ty, ty mówisz, ale czekaj, bo nie, bo ja, ja jestem dobry w rachunkach, ale ja nie kumam, bo ty mówisz, że trzydzieści jeden poszkodowanych jest.
Z dyskoteki, no. No, no.
Na trzydziestu chłopaków wracało, no.
No, bo jak przypierniczyli w radiowóz, to ja akurat spałem w środku. Ale powiem ci, że wiesz co, że ni, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
No co ci wyszło na dobre, Heniek?
A jeszcze nigdy nie byłem tak szybko na miejscu zdarzenia.
Kurde, nie, wiesz co? Ja to ci powiem, że ty, ja to ci zazdroszczę normalnie, bo ty, twoja kariera to tak, wiesz, bo to, bo to nie dość, że intelekt, to jeszcze, rozumiesz, uroda i w ogóle i szczęście, i fan. Chłopie, ja ci powiem, że ty za tą akcję, to ty dostaniesz od komendanta, dostaniesz nagrodę.
To, to, ty komendant ci da nagrodę, człowieku.
Zobaczysz.
Komendant chytry, kurde, ci da. Ty popatrz, jaką mi czapkę na lato kupił. A jeszcze ostatnio komendant mówi do mnie, żeby w ramach oszczędności wykręcić połowę żarówek z komisariatu.
<laughs> A co wykręciłeś?
A, a coś ty, to najpierw musiałby tam coś wkręcić.
Ty, ale wiesz, że on mi kazał wykręcić ostatnio połowę żarówek z mojego pojazdu służbowego?
E, I co, wykręciłeś?
A, nie, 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 bo u mnie się nie da wykręcić połowy.
A co, za, zapiekły ci się, tak?
Nie, nie, u mnie w rowerze jest tylko jedno światełko.
To się nie da.
Heniek, ty, wiesz, słuchaj, bo y, masz chwilę czasu jeszcze trochę?
Nie, bo ja z babciami muszę ochraniać, wiesz? I to, to one idą już, wiesz?
A daj dziewczynom spokój, chłopie. No.
Dacie sobie radę beze mnie? No. Bawcie się tam dobrze, tylko nie pijcie za dużo. Nie tak jak tutaj, w tą stronę.
Nie wytrzymały napięcia, słuchaj. Heniek, ty masz chwilkę jeszcze, bo...
No mam, bo tu jeszcze parę babek zostało, wiesz.
Ale zagrałbyś ze mną w zdrobnienia?
E, to nie, to ja te nowoczesne gry to nie bardzo.
Nie jest nowoczesna gra, chłopie. To jest, nie, to, ale to jest antyczna gra.
Nie, nie, nie.
To już nasi dziadowie w to grali, rozumiesz?
No to z dziadami se zagraj.
Heniek, ale to jest dla inteligentów. To jest, to jest, to jest gra dla ludzi z klasą.
Nie, to ja za dobry na to jestem. Ja mam trzy klasy, to człowieku. Bym cię załatwił.
Heniek, ale... Heniek, ale, ale słuchaj, po, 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 bechtam cię, wiesz, bo ja mam tutaj e, e, komputer w telefonie i stoper i będziemy e, na czas.
Do dziecho to jeszcze biegać nie będę. O nie, nie.
Nie biegać, nie biegać, to jest gra dla inteligentnych ludzi. Uważaj, uważaj, będziemy w zdrobnienie grali. Ja mówię zdrobnienie, ty reagujesz, dobra? Uwa- ale Heniek, poczekaj, jak się, ale ja, ty dasz radę, ja, ale ja cię znam.
Mnie głowa boli, mnie głowa boli.
Uważaj, jedno tylko. Mandat.
Co mandat?
Daję ci mandat.
Koledze? Odmawiam przyjęcia.
Nie, Heniek, ale to jest tylko taka zabawa.
To, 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 to z kierowcami się możemy tak zabawiać, a nie między sobą, nie?
Czekaj, poczekaj, momencik. Po, powiedz mi mandacik.
Mandacik.
I bardzo dobrze, bardzo dobrze, masz punkt.
To o, o to chodziło?
No, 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 zdrobnienie.
Nie. I, i mam punkta już?
Tak jest, zapisane tu Heniek, jeden punkt mam.
Fajna gra, kurde, nawet.
No. Uwaga, jedziemy dalej. A już się wciągnąłeś, nie? No.
jeden zero to wiesz.
Jedziemy. E...
Teraz ja?
Nie, ja teraz. Teraz ja jeszcze. Tylko muszę wymyślić słowo jakieś.
To ja ci dam teraz. Zmieńmy się.
Ale jakie ty mi możesz dać?
No dam ci. Włącz stoper.
No dobra. Nie. Ja ci dam. Prezent.
Dobra. A włączyłeś już?
Tak.
Już?
No.
Mandacik. dwa zero.
Wiesz co, nie, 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 bo, nie, bo się rozchodzi o to generalnie, że każde słowo ma swój podstawowy człon, rozumiesz? I do tego człona trzeba dołożyć końcówkę. I samo ci wyjdzie, rozumiesz?
Nie, to ja w to nie będę grać.
No ale co? To co ci nie pasuje?
No co, no bo że do, do, do twojego człona moją końcówkę i... Nie, bo ja... Nie, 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 nie.
Ale prezent... Pre, no, no, no dobra, to zmieńmy w takim razie. To teraz w drugą stronę, dobra?
Dobra, to ja zaczynam teraz.
Tak jest. I teraz do mojego, do twojego człona, no, znaczy no, gramy w to, oczywiście.
Ale w tamto gramy poprzednie.
Proszę.
Mandacik.
Heniek, proszę cię, przecież ty mi musisz inne słowo powiedzieć.
Jak?
No przecież, chłop, ale...
A to inne chcę, dobra, no to zapisz mi trzy zero i ja mogę inne teraz mówić, no to... Bo nie mówiłeś, że chcesz inne.
Heniek, bo ty mi powiesz...
Mówił czy nie mówił?
Ale nie, no ty mi powiesz na przykład taboret, ja ci powiem taborecik.
Ja mam świadków, ja mam świadków.
Kabaret, kabarecik. Rzut, rzucik. Rozumiesz?
Ty. I ja wiem, jak ty to zrobiłeś. Bo tu se końcówkę dokładasz tam.
No, no, skumałeś.
No, no. Dobra, dobra.
Super, no to teraz w takim razie jedziemy na ostro.
Ja cały czas na ostro szedłem, kurde, trzy zero jest.
Na poważnie, uważaj. Teraz ja. Komputer.
Kompucik!
Idiota.
Idiocik!
Nie możesz sobie wszędzie cik dodawać.
A ty sobie dodawałeś.
Ale, ale ja sobie dodawałem, tylko tam, gdzie mi pasowało, akurat ja sobie dodawałem w tym miejscu.
Mi też tu pasowało.
Kurde, Heniek.
Nie, weź, weź mi napisz punkta, bo, a w ogóle z idiocikiem dwa.
Heniek, ale w ogóle nie rozumiesz.
Bo nie będę grać z tobą, Mike.
Czekaj, ja ci to roztrzaskam na komputerze. Uważaj, uważaj.
Nie, nie będę grać, bo oszukuję.
Ale, ale poczekaj, wstrzymaj się, Heniek. Poczekaj, masz komputer, tak?
A cię obchodzi, no. Na raty mam i co, no i co?
I dobrze, i masz duży komputer na raty.
No nie, tu dziewiętnastkę ekran, no i tam normalnie tak jest. Tak.
No i dobra, dobrze, ale wchodzisz do domu i jak mówisz do tego swojego komputera?
No, wchodzę do domu i tak, i, i mówię tak, cześć, duży komputerze. Tylko tak jeszcze smyram po myszce potem.
Po co?
No po co mam rozmawiać z komputerem? Ty z lodówką rozmawiasz swoją, czy co?
Nie, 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 mnie chodziło o to, jak mówisz na ten swój komputer duży. Masz duży komputer, no duży, no, no duży, duży komputer, duży, duży komputer.
Duży. Duży, tak. Duży, tak, duży.
I jak jest duży komputer, to jest komputer.
Ale... Komputer! Duży komputer!
Ma, tak duży jest komputer, a mały jest...
Laptop!
Nie.
Jak? Jak nie?
Nie, Heniek, nie, nie.
Jak nie? Laptop jest...
Komputerek, rozumiesz?
A gdzie jest cik?
Jaki cik?
Nie było cik na końcu. Ale będzie punkcik.
Nie było cik. No bo nie było cik.
No bo, bo...
Nie, ale, ale nie było cik, ale był Erek.
No ale ja na cika grałem przecież.
Ale czy rozumiesz, że jak mówiłem o...
Taboret, taborecik. Kabaret, kabarecik.
Ale o członie mówiłem, że każde słowo jest inne i mogą być różne zdrobnienia. Może być, rozumiesz, może być Erek, mo, może być cik, może być sik nawet.
Oszukuję.
A ty to rozumiesz?
Cały czas zmieniasz, ja rozumiem wszystko, ty się zmieniasz bez przerwy.
No jak rozumiesz, kolego, to w takim razie bardzo proszę, proszę bardzo, yy, proszę, proszę dać mi zdrobnienie. Yy, yy, z czym chcesz?
Z czym?
Ty rozumiesz w ogóle, co ja ci mówię?
No to proszę bardzo, z czym chcesz?
Ale rozumiesz?
Z sikiem może być?
Może być sik.
Sik, tak?
Sik.
Proszę, włączaj.
Proszę, już.
Proszę.
Start.
Sikanko. I co, siedem zero.
Nie, nie, nie. Nie, nie, Heniek, bo nie może być sik z przodu. Rozumiesz? Musisz mieć sik z tyłu.
Spróbuj se sik z tyłu zrobić.
Właśnie, a właśnie, że zaraz, ja ci zaraz znajdę takie słowo, że będziesz miał sik z tyłu, jak ta lala.
Ja nie chcę mieć sika z tyłu i ty...
Zobacz.
Drewniana podłoga.
Jesteś gotowy?
Nie jeszcze.
Adres.
Jasnogórska dwanaście przez pięć.
Adres. Adresik.
Dresik mam w szatni przynieść?
Ale nie, w ogóle nie rozumiesz, Heniek, co ja do ciebie mówię. Nic nie rozumiesz.
Nie, ja nie rozumiem.
Kompletnie zero rozumienia.
Ja nie, ja nie rozumiem.
Kompletnie. Nic nie rozumiesz.
Ja nie rozumiem.
Ani słowa nie zrozumiałeś, co ja do ciebie mówię.
To sobie zobacz na punktację. Jest osiem zero.
Heniek, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie, bo ja ci, ale słuchaj, ja ci taką jedną wskazówkę dam.
Z, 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 z dziewczynkami się zagraj, tu se wygrasz.
Jedną. Ale jedną, ale Heniek, generalną wskazówkę, jak grasz ze mną w to, jak chcesz zrobić zdrobnienie, Henryk, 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 słuchaj, uważaj, to ty musisz, rozumiesz, tym słowem, co robisz zdrobnienie, musisz się wyrazić z miłością, rozumiesz, z czułością.
Tu będziesz oszukiwać dziewczynki małe, tak. Nie będę.
Z...
Czy ty, człowieku, rozumiesz, że tu są dzieci? A jak ja zacznę z czułością, z miłością, to ja nie ręczę, co mi na końcówce wyjdzie. Czy będzie erek, czy będzie sik, czy będzie co?
Ej, gówno mnie obchodzi, co ci wyjdzie na końcówce!
Gówno mi na pewno nie wyjdzie.
Heniek, dla Boga, zlituj się, człowieku, zlituj się nade mną!
Proszę, proszę bardzo, daj mi jakieś, daj mi słowo, ale nie ręczę, co wyjdzie na końcówce.
Jestem starszy!
Daj mi słowo jakieś ludzkie, ja mogę.
Ludzkie?
Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
To.
Halina. Może być, no.
Halina, super. Halina jest super. Skąd ty w ogóle o Halinie wiedziałeś?
O jakiej Halinie?
No bo Halina to... No nie no, Halina, przecież to ona w budce z hot dogami tej...
Halin... Nie znam żadnej Haliny, człowieku.
Halina to jest, ona, tylko ona ma tu męża, tu w straży pracuje, żeby tego, wiesz?
Proszę cię, proszę cię.
No, ale ty, żebyś o Halinie nie powiedział nikomu, bo ja... Halina jest, bo, bo pewnie widzieliście, ona jak hot dogi, Halina.
Halina.
Ona ma, bo ja mówię hot doga proszę, nie? A ona, bo ona jest Halina właśnie.
Halina. Czas leci.
A ja też tak do niej mówię, jak ją bez makijażu widzę. <laughs>
Jak mówisz pieszczotliwie do Haliny.
No to pro, proszę, włączaj, no proszę. Hali, Halina. Hali, Halina.
Końcówka ko.
Halina. Ja za, zaraz będę miał końcówkę, tylko dojdę, nie? Halina, a, Hali, jaka to miała być ta końcówka?
Ko.
Hali, ha, ha, Halina!
Haj, Halin.
Na łóżko! dziesięć zero.
Heniek, żebyś ty mi chociaż powiedział łóżeczko.
Łóże... A ty, a próbowaliśmy w łóżeczku, tylko się Halina nie zmieściła.